Hej, cześć, siemano wszystkim. Dzisiaj będzie zestaw z części nowych. Jest to najtańszy możliwy do zakupu nowy komputer. Ktoś, kto śledzi mój kanał dłużej, wie, że co jakiś czas powracam do właśnie takich gotowych zestawów opartych o nowe części. To jest właśnie jeden z tych filmów. I tutaj w tym filmie chciałem sprawdzić, jaki najtańszy komputer możemy złożyć z części nowych, ile on będzie kosztował i czy w ogóle jest sens składania takiego komputera. Procesor, jaki tutaj wybrałem do tego zestawu, jest to Intel Celeron G5905. Jest to procesor dwurdzeniowy, dwuwątkowy, taktowany 3,5 GHz. Ma zintegrowany układ graficzny, co było ważne, żeby jak najniżej obniżyć cenę tego zestawu. I jest to Intel UHD Graphics 610. Procesor ma 4 MB pamięci cache. Tutaj w sklepie jest napisane, że ma 2 MB pamięci cache, ale podejrzewam, że to jest pomyłka, bo po prostu wersja Celerona G5900 miała 2 MB pamięci cache, po prostu myślę, że ta cała specyfikacja została po prostu skopiowana, zostało zmienione tylko taktowanie i stąd ta pomyłka, ale na stronie Intela mamy tutaj napisane, że on ma 4 MB pamięci cache, czyli dwa razy więcej niż właśnie G5900. Jak widzicie, jest to wersja OEM, czyli jest to wersja bez chłodzenia, czyli będziemy musieli dokupić chłodzenie. Oczywiście sprawdzałem też, czy zakup takiego komputera na platformie AMD będzie tańszy i niestety nie będzie tańszy, będzie on około 50 zł droższy, więc dlatego tutaj wybrałem Intela oraz nie brałem pod uwagę płyt z już wlutowanym procesorem. I nasz procesor kosztuje 183 zł i 38 groszy. Jak już wspomniałem, nie ma on chłodzenia, więc musimy takie chłodzenie dokupić. Najtańszym chłodzeniem, które będzie wspierało naszą podstawkę, jest to chłodzenie Deepcoola, które obsługuje procesory do 65 W. Podejrzewam, że ono jest nawet gorsze od chłodzenia boksowego, ale kosztuje 19 zł i 98 groszy. Gdybyśmy chcieli kupić procesor w wersji box, musielibyśmy dołożyć więcej niż te 19 zł, stąd właśnie wpadła decyzja na to chłodzenie. Płyta główna, jaką wybrałem do tego zestawu, a właściwie to ceny same wybrały te podzespoły. Jest to płyta Gigabyte'a H410M H. Nie jest to najtańsza płyta, jest jeszcze nieco tańsza płyta, chyba o 7 zł tańsza płyta w wersji OM, ale tam w wersji OM nie będziemy mieli kabla SATA, który będzie nam potrzebny do podłączenia dysku, więc taki kabel musielibyśmy dokupić, a w tym sklepie akurat kabel SATA kosztuje więcej niż te 7-8 zł różnicy w tych płytach, stąd wybrałem tą nieco droższą płytę, ale ogólnie będzie to tańsze i to jest bardzo podstawowa płyta główna. Jest to płyta Gigabyte H410M H, co było najważniejsze przy wyborze płyty, że miała wyjścia wideo. Ma dwa sloty na pamięć RAM, obsługuje maksymalnie pamięci taktowane 2666 MHz, jeśli chodzi o nasz procesor, bo w przypadku mocniejszych procesorów, jeżeli ktoś by z jakiegoś niezrozumiałego dla mnie powodu włożył tu i9 albo i7, To obsługiwała maksymalnie 2933 MHz. Jak już wspominałem o wyjściach wideo, powiem jeszcze, co znajdziemy na tylnym panelu. Mamy tutaj z wyjść wideo właśnie D-Suba, nazywanego też VGA czy HDMI. Mamy tutaj złącze podłączenia starszego typu klawiatury czy też myszki, złącze PS2, złącze RJ45 podłączenia się do sieci, 4 złącza USB 2.0, 2 złącza USB 3.2 Gen 1 oraz wyjścia i wejścia do zintegrowanej karty dźwiękowej. Jest to najtańsza płyta, jeśli chodzi o socket 1200. Są tańsze płyty na sokecie AMD, ale łącznie wychodzi to po prostu drożej, bo droższe są procesory. Ta płyta kosztuje 289 zł. Pamięć, jaka trafiła do tego zestawu, jest to niestety pamięć AFOXa. Chociaż tutaj producent nie ma znaczenia, a znaczenie ma pojemność tej pamięci, bo obecnie najtańszą pamięcią w tym sklepie jest to pamięć o pojemności 2 GB. Sam jeszcze do niedawna nie wiedziałem, że w ogóle DDR4 wychodziło w modułach 2 GB. Jest też niestety bardzo nisko taktowany, jest to 2133 MHz, ale za to ta pamięć kosztuje 53 zł i 83 grosze. Chyba nie muszę nikomu mówić, że jest to kompletnie bez sensu. Według mnie kompletne minimum obecnie to 4 GB, ale to jest naprawdę takie kompletne minimum, bo dobrze było mieć chociaż 8 GB RAMu. Tutaj ląduje jeden moduł o pojemności 2 GB. Jeśli ktoś by złożył taki zestaw, nie działałoby to za dobrze. Już naprawdę lepiej dopłacić te 30 zł i mieć jeden moduł 4 GB, ale tutaj mieliśmy pewien cel, czyli złożenie jak najtańszego zestawu, jak to tylko możliwe. Oczywiście nie wspomniałem o tym na początku, ale kompletnie nie zalecam składania tego zestawu. Myślę, że dokładając 100 czy 200 zł moglibyśmy mieć o wiele lepszy zestaw, który będzie działał dużo lepiej, a przede wszystkim będzie jakościowo też dużo lepszy, bo za chwilę przejdziemy też między innymi do zasilacza i obudowy. Nie wiem, czy wspominałem, ale pamięć kosztuje 53 zł i 83 grosze. Przejdźmy do dysku. Jest to dysk GoodRama CL100 Gen 3. Jest to dysk na złącze SATA 3 o pojemności 120 GB. Jest to obecnie najtańszy dysk SSD, który można kupić i kosztuje on 77 zł i 49 groszy. I tak jest dobrze, że obecnie nie ma w sprzedaży żadnego dysku 64 GB, bo to był już po prostu dramat, jeśli chodzi o ten zestaw. Jego odczyt jest na poziomie 500 MB na sekundę, a zapis na poziomie 360 MB na sekundę, więc już widać, że mu daleko od topowych dysków, nawet na złącze SATA, bo już nie mówię tutaj o dyskach na PCI Express. Jest to dysk 2,5 calowy, jest oparty o kości TLC i kosztuje 77 zł i 49 groszy. I teraz przechodzimy do chyba najgorszego podzespołu, jeśli chodzi o ten komputer, czyli o zasilacz. Najtańszym zasilaczem ATX na tej stronie, czyli na Morelach, jest zasilacz Akygi 400 W. Nie ma on żadnego certyfikatu sprawności. Jego sprawność jest w okolicy 70%, ma 120 mm wentylator, ale co chyba najważniejsze dla użytkowników, jeśli popatrzymy na tabliczkę znamionową, okaże się, że na linii 12V mamy tylko 216 W.
Ktoś, kto może nie znać się zbytnio na zasilaczach ani na komputerach, może nie uznać tego za wadę, ale obecnie komputery bazują głównie właśnie na linii 12V. Tutaj też widzimy, że jest bardzo mocna, może nie bardzo mocna, ale dość mocna linia 5V. Tak jakby ten zasilacz był stworzony do starszych komputerów, które właśnie bazowały na linii 5V, więc on tak średnio się nadaje do nowych zestawów. Oczywiście z tym zestawem sobie poradzi, ale już jakbyśmy dołożyli tutaj dysk twardy, talerzowy, napęd optyczny, kartę graficzną, nawet niekoniecznie zasilaną z PCI Express, no to już te 216 W w jakimś tam piku wydajności mogłoby nie wystarczyć. Dla porównania możecie sobie sprawdzić na przykład Silentium PC Elementum 350 W i tam linia 12V, tego co pamiętam, ma około 320 W, więc widzicie, że praktycznie cała moc zasilacza, która jest podawana, to jest linia 12V. I właśnie tego wymagają nowe komputery i dlatego ta Akyga, która teoretycznie ma 400 W i w praktyce pewnie też ma 400 W, tylko że ma dość mocną linię 5V, która nam do niczego nie jest potrzebna. Ale to był najtańszy zasilacz ATX, który będzie współpracował z resztą naszych podzespołów. Kosztują 69 zł. Jak się okazuje, najtańsza obudowa również należy do Akygi. Jest to model AK939BL. Oczywiście nie ma co tu liczyć na USB 3.0 na froncie. Mamy tylko zaślepkę, której mógłby się taki port znaleźć, ale oczywiście w naszej obudowie tego nie ma. Jak widzicie, nie ma też w komputerze żadnych wentylatorów, ale może powiem coś, co jest na plus. Jest to najtańsza obudowa i mamy 3 wnęki na dyski 3,5 calowe, 3 wnęki na dyski 2,5 calowe. Mamy możliwość instalacji napędu i mamy 7 slotów rozszerzeń, więc w teorii możemy tu całkiem sporo dysków tutaj włożyć, bo aż 6 dysków plus dysk na M2, 7 dysków. Jeśli chodzi oczywiście o obudowę, bo nasza płyta główna, z tego co pamiętam, posiada 4 złącza SATA, więc i tak tego nie da się wykorzystać. Szczerze mówiąc, trudno mi tu szukać pozytywów w tej obudowie. Po prostu jest to najtańsza obudowa. Ma możliwość zainstalowania dwóch wentylatorów na tyle i na boku, nawet nie ma możliwości instalacji wentylatora na przodzie, więc to jest naprawdę bardzo podstawowa obudowa i kosztuje ona 84 zł i 90 groszy. Cały ten zestaw wyniósł 777 zł i 58 groszy. Oczywiście, jak wspominałem, nie polecam składać tego zestawu, to był po prostu taki test. Chciałem po prostu sprawdzić, co dostaniemy, jeżeli wybierzemy możliwie najtańsze podzespoły dostępne obecnie w sklepie i szczerze mówiąc dostaniemy dość słaby komputer, bo dokładając 100 czy 200 zł, wybierając trochę więcej pamięci, zdecydowanie musielibyśmy zainwestować w lepszy zasilacz. Dysk też bym zmienił, bo mamy na płycie slot M2 i w takiej specyfikacji ten komputer by się chociaż do czegoś nadawał, bo w obecnej formie z 2 GB pamięci RAM to się on praktycznie do niczego nie nadaje. Też patrząc na to, jak możemy rozbudować ten zestaw, tak żeby on się do czegoś nadawał, do jakiejkolwiek pracy biurowej, to się okazuje, że za bardzo, jeśli chodzi o procesor, nie bardzo mamy w co inwestować, bo możemy kupić Pentiuma, Ale fajny Pentium kosztuje około 350 zł. Ktoś może pomyśleć, no jak skoro mam wydać 350 zł na Pentiuma, to wolę za 370-380 zł kupić sobie i trójkę 1100F. No ale i trójka 1100F nie ma zintegrowanej karty graficznej, więc gdy zaczniemy szukać najtańszej trójki z zintegrowaną kartą graficzną, będziemy w okolicy 600 zł, więc będziemy z procesorem 3 razy droższym niż z którym zaczynaliśmy. Więc tutaj pewnie fajnie byłoby się skłonić w stronę AMD. Mają chyba Athlona 200GE, jest on chyba nawet dostępny obecnie, ale to oczywiście trzeba byłoby sprawdzić. Pewnie będę składał jakiś komputer z części nowych za około 1000 zł. Oczywiście tylko przedstawię konfigurację, bo jeszcze mój kanał nie ma na tyle dużego budżetu, żeby fizycznie kupić te części i złożyć i przetestować, a z chęcią bym właśnie taki zestaw, jak tutaj mamy dzisiaj, złożył i sprawdził w grach, bo szukałem wielu testów w sieci tego komputera i tak naprawdę niewiele znalazłem. Znalazłem test w GTA 5, w którym wynika, że na zintegrowanej karcie graficznej z tym procesorem, a właściwie nieco innym, ale no zbliżonym procesorem i 8 GB pamięci RAM mamy około 30 FPS w GTA 5 na ustawieniach najniższych w 720p, więc można powiedzieć, że da się na tym procesorze pograć. Większość testów, które znalazłem, testuje ten procesor z dedykowaną kartą graficzną i on wypada całkiem nieźle. Może całkiem nieźle to jest za duże słowo, ale wyprzedza na przykład niektóre Core2Quady, więc to dla niektórych może być zaskoczenie, że ten dwurdzeniowy procesor wyprzedza starszego, no dużo starszego czterordzeniowy procesor, ale też co ciekawe jest już naprawdę bardzo blisko na przykład i5 2400, więc podejrzewam, że te Pentiumy czterowątkowe to już z pewnością wyprzedzają właśnie te starsze i5, czy to 2400, czy 2500. Oczywiście mówię tu o wersjach z zablokowanym mnożnikiem i to mogłyby być całkiem niezłe procesory, gdyby były naprawdę nieco tańsze, bo jeżeli ma ktoś wydać 350 zł za Pentiuma czterowątkowego, no to wiadomo, że gracz go nie weźmie, bo gracz będzie i tak miał dedykowaną kartę graficzną, więc on weźmie i trójkę. Tak naprawdę szukając testów tych procesorów widzę, że naprawdę mało kto je testował, mało jest testów w sieci, dosłownie są to pojedyncze jakieś testy, no i widać, że to są chyba już można powiedzieć zapomniane procesory, bo w momencie, w którym naprawdę dobry procesor w postaci i3 10100F czy 10105F kosztuje tam okolice 370 zł, on to wydaje mi się, że taki Celeron zainteresuje mało osób, ale wiem też, że takie zestawy wcale nie są bez sensu, bo choć teraz większość na przykład firm wynajmuje komputery czy leasinguje komputery po 3 latach je oddają i biorą w leasing nowe komputery. Pewnie jest jeszcze część firm, które po prostu kupują swój sprzęt i właśnie do jakichś prac biurowych, ale takich typowo biurowych, czyli Word, PowerPoint, jakaś tam przeglądarka. Wcale mi się nie zdziwił, że właśnie takie zestawy będą tam lądowały. Właśnie z takim procesorem, najtańszy zasilacz, najtańsza obudowa. No pewnie jak ktoś będzie składał, to nie weźmie 2 GB pamięci RAM, tylko weźmie nieco więcej, ale wcale mi się nie zdziwił, jakby właśnie takie zestawy lądowały gdzieś tam w Miejscach, gdzie nie potrzeba naprawdę szybkiego komputera, czy to w firmach, czy to też w szkołach na przykład, gdzie naprawdę liczy się cena, a nie wydajność. Już przechodzę do końca tego filmu, bo się chyba za bardzo rozgadałem. W tym filmie byłoby to na tyle. Jeśli ten film Wam się podobał, musicie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał. To było na tyle. Cześć.